Techniczny analityk testowy. Pytanie numer 16. Poniżej podano pseudokod programu Tricky. Tutaj mamy kod, 20 linijek kodu. I pytanie do tego kodu jest, które dwie poprawki poprawiające łatwość konserwacji kodu, czyli maintainability, najprawdopodobniej zostaną zaproponowane po przeprowadzeniu analizy statycznej. Zobaczmy, jakie mamy poprawki do dyspozycji. A, B, C, D, E, czyli wybierzemy dwie z pięciu. A. Restrukturyzacja kodu. B. Zastosowanie lepszych nazw zmiennych. C. Ograniczenie sprzężenia, czyli coupling w programie. Zwiększenie liczby komentarzy i E. Poprawienie wcięć w kodzie. Wybierz dwie odpowiedzi. No to przyjrzyjmy się. A. Restrukturyzacja kodu. Tutaj, szczerze mówiąc, być może można by coś zrestrukturyzować, chociaż mamy begin, read, potem mamy while, potem mamy if. No nie ma za dużo jakoś, za bardzo zagnieżdżeń. Nie jest to kod zbyt skomplikowany, więc to pewnie nie będzie dobra odpowiedź. Aczkolwiek zaparkujmy ją na razie i zostawmy w pamięci. Zobaczmy, może będą lepsze odpowiedzi. B. Zastosowanie lepszych nazw zmiennych. Nazwy zmiennych mamy tutaj var1, var2, var3, czyli variable 1, variable 2 i variable 3. Co nic nie znaczy, bo nie wiemy tak naprawdę, jakie jest przeznaczenie tych zmiennych. Nazwy zmiennych powinny być znaczące. <clears throat> Ja pamiętam, jak na pierwszym laboratorium na studiach jeden z kolegów, kolega Maciek, oddał program, nie wiedział, jak nazwy zmiennej nazywać i nazwał je ho, ho, ha, ha, hi, hi, he, he. I miał obniżoną ocenę, dlatego że ho, ho, ha, ha, hi, hi, he, he nijak się miało do tego algorytmu, czy do meritum tego algorytmu, który pisaliśmy, który mieliśmy zakodować. Wobec tego nazwy zmiennych powinny być znaczące, mogą być długie, nie ma znaczenia, mogą być pisane snake'iem, czyli z podkreśleniami, mogą być pisane wielbłądem, czyli wielkie, małe litery, wyrazy zbite. To tak jak się umówicie w projekcie, tak będzie, nie ma to znaczenia, ale z nazwy zmiennej powinno być widać, do czego ona służy i jakie dane przechowuje. Więc to jest na pewno rzecz do poprawienia, czyli odpowiedź B będzie dobrą odpowiedzią. C. Ograniczenie sprzężenia, czyli coupling. Tutaj nie ma zastosowania, dlatego że coupling jest między modułami, między klasami, więc tutaj mamy jedną funkcję, czy jeden program, który składa się z jednego kawałka, więc o żadnym couplingu tutaj nie można mówić. Jedyne, co jest wywoływane, to są wywoływane funkcje biblioteczne typu read albo print, no, albo write, tak, ale w to nie ingerujemy. Nie mamy takiej możliwości, więc C nie będzie dobrą odpowiedzią. D. Zwiększenie liczby komentarzy.
No i tutaj nie ma żadnych komentarzy, więc zwiększenie komentarzy coś na pewno zmieni. Pytanie, czy dodawanie komentarzy poprawia jakość kodu, czy nie poprawia. Wśród programistów są różne zdania na ten temat. Jest taki ruch w programowaniu, że nie komentujemy, tylko kod ma być tak napisany, żeby był czytany jak książka. Problem, który się pojawia w skomentowanym kodzie, jest taki, że jak wykonujemy zmiany, to bywa tak, że kod jest zmieniany, a komentarze nie są zmieniane. I mamy wtedy stare komentarze i nowy kod, więc żeby temu przeciwdziałać, nie komentuje się kodu. Tylko wymaganie w zespole jest takie, że każdy, kto weźmie kawałek kodu, ma go przeczytać jak powieść, jak opowiadanie, ale ISTQB uważa, że kod powinien być komentowany. Wobec tego na egzaminach ISTQB dodawanie komentarzy oznacza ulepszanie kodu, więc to też najprawdopodobniej będzie dobra odpowiedź. A czy ją zastosujecie w praktyce w swoich projektach, no to zależy już od tego, jakie macie umowy w zespole. Czyli odpowiedź D będzie drugą dobrą odpowiedzią, no lepszą na pewno niż A, więc A odrzucamy. Zobaczmy jeszcze E. Poprawienie wcięć w kodzie. Jakie tu mamy wcięcia? Wcięcia mamy begin, czyli mamy 5, while też ma 5, dobra, czyli mamy wcięcia co 5, one są z sensem, dlatego że begin zaczyna program, potem jak jest ciało pętli, ono jest wcięte, ciała ifa, ciała else'a też są wcięte, więc tutaj wcięcia są zrobione sensownie. Co prawda, szczerze mówiąc, nigdy nie widziałem jeszcze kodu, który ma wcięcia co 5, robi się wcięcia co 2, co 4 najczęściej, ale są zrobione <clears throat> spójnie, są zrobione z sensem, pokazują strukturę kodu, wobec tego nie ma sensu poprawiać. Czyli podsumowując, wybieramy dwie odpowiedzi, odpowiedź B jak Barbara i D jak Dorota.